Cześć, witam, dzień dobry. Tu silverstacker.pl i kanał Srebro dla Zuchwałych, czyli SilverStacking po polsku. Kolejne wzrosty na srebrze przyciągają nowe osoby zainteresowane inwestowaniem w ten metal. Uznałem więc, że to dobry moment, aby odświeżyć i uaktualnić 5 porad dla początkujących, o których mówiłem w jednym z pierwszych odcinków sprzed już ponad 2 lat. Mimo że odcinek zawiera porady dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę ze srebrem fizycznym, to liczę, że osoby zaznajomione już z tym tematem obejrzą odcinek i pomogą zweryfikować informacje z tego odcinka, a także podzielą się w komentarzach swoimi uwagami i radami dla młodszych stażem kolegów. Serdecznie zapraszam. Witam bardzo gorąco wszystkich widzów, szczególnie zaś osoby, które oglądają ten kanał od niedawna. Cześć, witajcie. Cieszę się, że tu trafiliście i liczę, że zostaniecie z nami na dłużej. W dzisiejszym odcinku podzielonym na 5 części, 5 takich dużych segmentów, pozwolę sobie udzielić kilku porad dotyczących silver stackingu, które mam nadzieję uchronią nowe osoby przed kilkoma błędami, które często zdarzają się osobom z niewielkim doświadczeniem. W opisie filmu znajdziecie też linki do innych moich filmów, w których omawiam szerzej zagadnienia i hasła, które pojawią się właśnie w tym filmie. Proszę jednak pamiętać, że nie jestem doradcą finansowym, a treści, które przedstawiam na tym kanale, to tylko i wyłącznie moje prywatne przemyślenia. Tak więc zapraszam. Punkt pierwszy: zdobądź podstawową wiedzę. O srebrze fizycznym można usłyszeć po raz pierwszy na wiele sposobów. Być może szukałeś sposobów na dywersyfikację swojego portfela lub też chciałeś uchronić swoje pieniądze przed inflacją. Bądź też szukasz dodatkowej formy oszczędzania z myślą o emeryturze. A może po prostu czytałeś artykuł o tym, ile srebro dało zarobić w ciągu ostatniego roku czy dwóch i to właśnie wzbudziło Twoją ciekawość. Jest wiele przyczyn, dla których srebro jest atrakcyjną formą inwestowania, a także wiele różnych dróg, aby w nie inwestować. Jednakże pojedynczy artykuł lub pojedyncza rozmowa ze znajomym to zdecydowanie zbyt mało, by następnego dnia dokonać pierwszego zakupu, prawda? Dlatego też zachęcam, byście na początku poświęcili trochę czasu i poszerzyli swoją wiedzę na temat metali szlachetnych. Jakie informacje powinniście sobie przyswoić na początku? Przede wszystkim moim zdaniem skąd się bierze srebro i do jakich celów poza produktami inwestycyjnymi, numizmatyką i jubilerstwem jest wykorzystywane. Warto poczytać sobie, jakie są relacje pomiędzy srebrem a złotem, jak ich wyceny giełdowe są powiązane z innymi walorami giełdowymi, czy na przykład walutą amerykańską i na przykład skąd się bierze pojęcie safe haven i co oznacza właśnie przy tych kruszcach.
Warto też prześledzić notowania srebra nie tylko z ostatnich tygodni czy miesięcy, ale też sprzed kilkunastu lat, obserwując nie tylko maksymalne, ale również i minimalne wartości kursu, a także zwrócić uwagę na to, jak długo te poszczególne cykle potrafiły trwać w przeszłości. Do tego dochodzą takie hasła jak cena spot, srebro papierowe i tak dalej. Oczywiście, że nie jest konieczne znalezienie informacji na każdy z tych tematów, ale myślę, że te podstawy powinny mniej więcej dać Wam obraz, jak wygląda rynek srebra. Bardzo ważne jest, by już na początku zrozumieć, dlaczego przy metalach szlachetnych, zwłaszcza fizycznych, sugeruje się długi okres trwania inwestycji i że istnieje ryzyko utraty kapitału, zwłaszcza inwestując w krótkim terminie. Tym bardziej, że obserwując wykresy za ostatnie kilkanaście miesięcy, można dojść do troszeczkę innych wniosków. Informacji szukajcie oczywiście w artykułach, w fachowej prasie, na forach internetowych, czy też na przykład na grupach facebookowych czy kanałach YouTube'owych takich jak ten. Pamiętajcie jednak, by weryfikować zdobywane w ten sposób informacje w różnych innych źródłach i samemu oceniać, czy są one oczywiście wiarygodne. Myślę, że poświęcenie wolnej godziny czy dwóch przez jakiś okres kilku czy dni czy tygodni, by zapoznać się właśnie z tematem metali szlachetnych i na tej podstawie podjąć decyzję o swoim zaangażowaniu w ten rodzaj inwestycji, pozwoli Wam uniknąć ewentualnego rozczarowania przyszłości i niepotrzebnego narażania własnych oszczędności. Jak mówiłem wcześniej, są to podstawowe informacje, które ułatwiają zrozumienie rynku srebra fizycznego, ale jak bardzo zagłębicie się w te tematy, zależy wyłącznie od Was. Edukacja w tym zakresie praktycznie trwa cały czas i z biegiem czasu będziemy nabywali nowej wiedzy i zdobywali doświadczenie w tej dziedzinie, co pozwoli spojrzeć nam na niektóre sprawy z zupełnie innej perspektywy. Punkt drugi. Zdecyduj, co będziesz kupować. Skoro poznaliśmy już wstępnie charakter rynku srebra fizycznego, znacie jego możliwości i zagrożenia i nadal chcecie inwestować w srebro, to czas przyjrzeć się dokładnie, w jakiej formie dostępne jest srebro na rynku. Do inwestycji wykorzystuje się najczęściej srebro pod postacią sztabek i monet. Same monety możemy podzielić na monety bulionowe, takie jak te, czy też monety premium. Popularne są również srebrne monety obiegowe historyczne, które mamy po tej stronie, które wchodzą w skład kategorii zwanej srebrnym złomem lub też junk silver. Ofertę srebrnego złomu uzupełnia również srebro z biżuterii, z zastaw stołowych, sztućców, czy też inne srebro przemysłowe.
Każda z tych kategorii charakteryzuje, tak jak widzicie, różna postać, waga, próba tych monet, czy też bardzo istotna dla nas łatwość weryfikacji i rozpoznawalność na rynku, która oczywiście przekłada się potem w przyszłości na zbywalność. Ma to również wpływ na wycenę rynkową i odniesienie do ceny spotu srebra. Na tym etapie bardzo istotne jest też poznanie sposobów weryfikacji kupowanego srebra, by uchronić się przed falsyfikatami i podróbkami. Na ten moment nie jest to jakoś mocno skomplikowane, te falsyfikaty, podróbki dość łatwo domowymi sposobami można sobie zweryfikować, więc nie jest to jakiś temat arcytrudny. Te właśnie wady i zalety, o których przed chwilą powiedziałem, tych poszczególnych kategorii decydują o większej lub mniejszej opłacalności gromadzenia srebra pod tą postacią. Niezmiernie istotny jest też dostęp do tego typu rzeczy, tak jak na przykład przy monetach obiegowych, tak jak tutaj, jeśli mamy kilka antykwariatów, jeśli są jakieś giełdy staroci w naszej okolicy, to będziemy mieli troszeczkę łatwiej z tym dostępem niż na przykład osoby, które muszą ograniczać się jedynie do ofert internetowych. Na ten moment najbardziej popularne na rynku wśród inwestorów są z moich obserwacji monety bulionowe i monety premium. Ale także dużą popularnością cieszą się właśnie srebrne obiegówki, a także sztabki, które zdobywają coraz to większy rynek i budzą coraz większe zainteresowanie wśród inwestorów. Wybór rodzaju srebra i jego udziału w zakupach należy do Was indywidualnie, w zależności od Waszych preferencji czy też gustu, ale też przede wszystkim od przyjętego celu i strategii zakupowej. Jeśli mamy strategię oszczędzania długoterminowego z jak najefektywniejszym wykorzystaniem dostępnego kapitału, to bardziej skupimy się właśnie na monetach bulionowych takich jak te, czy też właśnie srebrze obiegowym. Z jakich powodów? Z tego względu, że cena tych właśnie monet tego rodzaju srebra jest bardzo zbliżona do ceny spotu srebra. Znaczy bardzo zbliżona w dzisiejszych czasach to jest jakieś 10-20% powyżej tej ceny, więc jest to jeden z najtańszego rodzaju srebra, jakie możemy kupić w przeliczeniu na wagę srebra o próbie 999. Dodatkowym atutem też i bardzo istotnym jest prosta weryfikacja autentyczności tego typu monet. Żeby tak naprawdę zweryfikować którąkolwiek z tych monet, wystarczy nam waga, wystarczy nam suwmiarka i na przykład dostęp do internetu, gdzie Uzyskamy te właśnie dane, jak powinna wyglądać i ile powinna ważyć oryginalna moneta, łącznie ze średnicą, grubością i też wagą. Podobnie jest przy monetach tutaj obiegowych, gdzie do tych podanych przed chwilą parametrów dochodzi nam jeszcze próba danej monety. I to są właśnie te rzeczy, które powinniśmy sobie gdzieś na tym początku przyswoić i mieć opanowane, jeśli jesteśmy zainteresowani właśnie tymi kategoriami. Jeśli chcemy zyskiwać nie tylko na wzroście ceny srebra, na który liczymy, ale także na przykład na wzroście premium danej monety, czyli tak zwanej wartości kolekcjonerskiej, powiedzmy tak to nazwijmy, to będziemy kupowali więcej właśnie tego typu monet premium do naszego właśnie zbioru. Same monety premium dzielą się na takie monety z niewielkim premium, a także z większym premium i z bardzo wysokim premium. Jest to związane ze sposobami bicia tych monet. Więc oprócz monet, które są bite zwykłym stemplem, mamy też monety lustrzane, czyli mniej więcej tak jak tutaj mamy tą obwódkę. To nie jest moneta lustrzana, ale monety lustrzane, o których mówię w tej chwili, o których myślę, to mają właśnie tak jak tutaj ten zewnętrzny pierścień tej kukabury, mają tak całą powierzchnię monety właśnie w taki błyszczący, lustrzany sposób zaprezentowane na monecie. Do tego dochodzą też inne techniki bicia monety z dodatkowymi elementami i tak dalej. To wszystko przekłada się na dodatkową wartość premium, którą musimy zapłacić już w momencie kupowania tej monety i z czasem liczymy na to, że to premium na tej monecie będzie rosło. Jednakże pamiętać trzeba, że nie zawsze ten wzrost premium z biegiem czasu następuje, a niekiedy nawet taką monetę trudniej będzie nam sprzedać niż na przykład monetę bulionową i finalnie możemy nie uzyskać na niej takiej ceny, jakiej byśmy oczekiwali i która przyniosłaby nam choć odrobinę zysku. Warto również sprawdzić, w jaki sposób sprzedawane jest srebro z tych kategorii i na jakie ceny odkupu możemy liczyć u dealerów i na przykład na rynku wtórnym. Samych sposobów i pomysłów na zakup srebra jest wiele i można kupować każdy rodzaj srebra, bądź też skupić się na dwóch czy na trzech kategoriach, o których mówiłem przed momentem, albo o tych, o których tutaj nie zaprezentowałem, ale wspominałem również wcześniej. I to oczywiście zależy tylko i wyłącznie od Was. A wraz z nabywaną wiedzą i doświadczeniem możecie je sobie z czasem dowolnie modyfikować i rezygnować albo dołączać jakąś kategorię do swojego zbioru. Na początku jednak, gdy sami jeszcze nie jesteście pewni, czy gromadzenie srebra i oszczędzanie w taki sposób Was zainteresuje, a także dopiero poznajecie zawiłości tego rynku, to sugerowałbym bardzo gorąco kupowanie popularnego i taniego srebra, takiego jak srebro bulionowe, obiegowe, czy też monety z niewielkim premium.
Punkt trzeci. Pierwsze zakupy. Gdy w końcu przebrniemy przez ten etap edukacyjny i decyzyjny, przychodzi moment na składanie pierwszych zamówień. Warto przygotować się do tego wcześniej i przed tym rozpoznać rynek i prześledzić oferty różnych dealerów czy też sklepów. Jest to o tyle ważne, że niekiedy różnica na tej samej monecie może być spora u różnych sprzedających, a różnica może wynosić nawet kilka albo kilkanaście złotych w zależności od tego, o jakiej monecie mówimy. Obok dealerów mamy również rozwijający się coraz bardziej rynek wtórny, który możemy znaleźć na dedykowanych portalach ogłoszeniowych, na giełdach czy na przykład na serwisach aukcyjnych. Oczywiście też nic nie zastąpi kupowania bezpośredniego na targach czy w antykwariatach, gdzie możemy wejść, obejrzeć monetę, porozmawiać ze sprzedającym, potargować się, jeśli się uda, i zakupić monetę. Jednakże na rynku wtórnym, zwłaszcza jeśli kupujemy przez internet, należy zachować szczególną ostrożność przy transakcjach i naprawdę mieć już opanowaną weryfikację autentyczności kupowanego srebra. Myślę jednak, że te pierwsze monety, które trafią do Waszych zbiorów, powinny pochodzić od sprawdzonego sklepu czy antykwariatu, gdyż macie tu blisko 100% pewność, że kupowane monety są oryginalne. Co do samych zakupów, to z uwagi na ten długi okres inwestowania i taką specyfikę gromadzenia tego srebra, co jakiś czas będziemy dokonywali zakupów kolejnych monet i w ten sposób nasz zbiór srebra będzie się powiększać. I ta praktyka sprawdza się z uwagi na zmienność ceny srebra, bo wraz z kolejnym zakupem uśredniamy sobie wartość średnią kupowanego srebra i wartość jednej uncji z naszego właśnie zbioru. W ten sposób nawet kilka zakupów przy wyższej cenie spotu z biegiem czasu już nie jest taka istotna i jest niwelowana przez kolejne zakupy, być może z niższym kursem. Dobrze jest też zastosować to w przypadku, gdy chcemy przeznaczyć na swój zakup jakąś większą kwotę. W ten sposób niwelujemy ten właśnie możliwy jednorazowy zakup przy jakimś wyższym kursie na górce cenowej. Aby zachować pewną dyscyplinę w zakupach i nie kupować srebra ponad nasze możliwości, na przykład pod wpływem emocji, co bardzo często się zdarza na początku, warto założyć tak zwany budżet zakupowy, który na przykład co miesiąc zasilamy pewną kwotą przeznaczoną na inwestycje w srebro. Robiąc zakupy, starajmy się nie przekraczać dostępnych w tym budżecie środków, chyba że pojawi się okazja zakupowa dotycząca nowej serii bądź monety, która pojawiła się właśnie na rynku, lub też na przykład mamy spory spadek ceny srebra na wykresach, z którego szkoda by było nie skorzystać i nie dokupić na przykład trochę monet, wykorzystując właśnie ten dół cenowy. Takie incydentalne przekraczanie budżetu jest myślę zrozumiałe i o ile oczywiście nie dopuszczamy się jego zbyt często.
Punkt czwarty. Własne tempo zakupowe. Bardzo możliwe, że pierwsze zakupy charakteryzować będzie lekki chaos i chęć kupienia wszystkiego, co jest w sklepie. Z czasem jednak następuje taka pewna stabilizacja i uspokojenie. Określamy, jakie serie i jakie rodzaje monet kupujemy oraz w jakich ilościach przede wszystkim, powoli wpadając w taki odpowiedni rytm. Nasze zakupy nie powinny zagrażać naszemu budżetowi domowemu i wymuszać nieplanowane ograniczenia w innych miesięcznych wydatkach. To jest bardzo istotne moim zdaniem. Dlatego też tak bardzo pomocne jest określenie tego budżetu zakupowego i dyscyplina w jego stosowaniu. Jeśli się do tego stosujemy, to kolejne zakupy będą przyjemnością i nie będą powodować jakiegoś zbędnego stresu. Przede wszystkim nie oceniajmy naszego zbioru i tych monet, które posiadamy, tego naszego tempa gromadzenia srebra w odniesieniu do innych. Pamiętajmy, że każdy z nas ma inne możliwości i inne cele w tym zakresie i jakiekolwiek porównywanie się do innych osób nie ma po prostu najmniejszego sensu. Nawet jeśli kupujecie pojedyncze monety co miesiąc czy dwa, to przecież w ten sposób budujecie własne oszczędności, które z czasem będą się u Was, mam nadzieję, powiększać, a to już jest bardzo dużo. To już daje jakiś kapitał za jakieś parę lat, za 3-4 lata, za 5. Tych monet nagle się okaże, że jest 20, 50, 150 i to już jest naprawdę jakaś tam kwota odłożona, z których w razie czego możemy skorzystać. Jeśli kupujecie różne rodzaje srebra, na przykład bulion i monety premium, to moim zdaniem dobrze jest określić sobie procentowy udział w zbiorze każdej z tych kategorii lub na przykład ile monet lub uncji planujemy kupić w najbliższych miesiącach czy roku kalendarzowym. Takie cele przede wszystkim monitorują nasze zaangażowania w różne monety i sprawdzają, czy za bardzo nie mijamy się z tymi naszymi wcześniejszymi założeniami i strategią zakupową. To jest oczywiście czysto hipotetyczne i nie ma żadnego problemu, jeśli tych celów nie uda Wam się osiągnąć na koniec roku. Warto to po prostu przeanalizować, czemu tak się stało i ewentualnie wyciągnąć wnioski na przyszłość z tego. Ale to jest po prostu jedno z pomocniczych narzędzi takich do samokontroli i samomobilizacji w tych naszych realizacjach założeń i tempa zakupowego, które narzuciliśmy sobie wcześniej. Ale tak jak we wcześniejszych przypadkach, nie ma żadnego problemu, jeśli naszą strategię, nasze tempo, nasze zaangażowanie w poszczególne srebro gdzieś tam sobie w przyszłości będziemy korygowali i będziemy troszeczkę zmieniać charakter naszego stacku, czy też nasze podejście do srebra. To jest zupełnie naturalne i po prostu wynika z wiedzy i z naszego doświadczenia, które zdobyliśmy do tej pory.
I na koniec ostatni punkt, piąty, satysfakcja. Inwestowanie w srebro fizyczne potrafi być naprawdę bardzo przyjemną formą inwestowania. Przegląd własnego zbioru to fajny sposób na relaks, a kupowanie nowych monet daje naprawdę sporo radości i satysfakcji. Niezależnie czy kupujemy monetę, sztabkę, czy też może jakieś premium. Z pewnością gromadzenie srebra nie powinno generować dodatkowego stresu, o którym mówiłem już we wcześniejszym punkcie. Kupujcie srebro, które Wam się podoba, do którego jesteście przekonani i nie ulegajcie tak bezkrytycznie jakimś sugestiom z zewnątrz co do doboru strategii, czy też doboru waszego gustu i monet, które macie kupować, gdyż finalnie to Wy wydajecie swoje środki, więc warto się troszeczkę głębiej zastanowić, czy faktycznie jest sens kupować proponowane monety. Z biegiem czasu z pewnością Wasze podejście i to zaangażowanie w srebro fizyczne będzie się zmieniało. Być może część z Was będzie traktowała swój zbiór już jako kolekcję i to nie jest niczym niepożądanym. Jednakże pamiętać w tym przypadku trzeba o tych naszych własnych założeniach i o tym, że wcześniej czy później będziemy chcieli te monety sprzedać. Jeśli nie całość, to przynajmniej jakąś część. I może być ciężko rozstać się z monetami, które traktujecie jako własną kolekcję. Dobrze jest więc starać się nie przyzwyczajać do monet za bardzo, które kupujecie z myślą o dalszej sprzedaży. I jeszcze jedna rzecz, którą pojąłem tak całkiem niedawno, muszę Wam się przyznać. Warto od czasu do czasu naprawdę zaszaleć i kupić sobie do staku coś zupełnie innego, coś czego nie kupujecie najczęściej, co troszeczkę wystaje poza te Wasze założenia. Albo może to być jakoś nieco droższa moneta premium, albo na przykład moneta lustrzana, albo też moneta o wadze 5-10 uncji, jeśli najczęściej kupujecie monety jedno- czy dwuuncjowe. Coś takiego, co będzie się wyróżniać z tego staku i będzie takim czymś szczególnym dla Was. Z jednej strony dodaje to dodatkowego uroku naszemu zbiorowi, a z drugiej strony poznajemy nieco inne monety od tych, z którymi mamy do czynienia zazwyczaj. Mamy tu bardziej 5 zagadnień niż porad dla początkujących, gdyż samych tych moich sugestii i rad było tutaj zdecydowanie więcej. Zachęcam przynajmniej do zastanowienia się nad tymi tematami, ale mam nadzieję, że chociaż część tego materiału uznacie za pomocną i przydatną. Pamiętajcie, że sami odpowiadacie za własne inwestycje i podejmowane decyzje, dlatego też nie róbcie niczego pochopnie. Jak mówiłem na wstępie, wiele z tych zagadnień było już poruszanych przeze mnie w innych odcinkach kanału SdZ, więc zapraszam do opisu filmu, gdyż tam znajdziecie do nich linki. Zachęcam też oczywiście do zapoznania się z innymi moimi filmami. Tradycyjnie już na koniec Zapraszam do komentowania i do polubienia odcinka, jeśli Wam się oczywiście odcinek podobał. Bardzo dziękuję za ostatnie subskrypcje oraz za to, że regularnie odwiedzacie kanał. Wielkie dzięki. Zachęcam do dołączenia do strony SdZ na Facebooku. Strona miała, tak jak pisałem niedawno, przymusowy restart i zaczynamy po prostu od nowa, od zera. Więc jeśli obserwowaliście stronę wcześniej, to zachęcam do dołączenia do niej ponownie. Pokazuję tam jakieś zdjęcia z moich monet, które kupiłem niedawno. Wrzucam jakieś ciekawe linki, a także informuję troszeczkę wcześniej o tym, że nowy odcinek SdZ pojawi się na YouTubie. Także gorąco zapraszam Was do tej części Facebooka. A na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za poświęcony czas i do usłyszenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.